Magiczna opowieść wigilijna o koronie mocy. To była wyjątkowo mroźna wigilia. Świat ukrył się pod miękkim kocem śniegu, a w powietrzu unosił się zapach mrozu i nadziei. Gwiazdy na niebie migotały jak żywe diamenty, a wśród nich jedna, największa i najjaśniejsza, zdawała się wskazywać drogę. W małym miasteczku, w domu przytulonym do lasu, Marta kończyła tworzenie najbardziej niezwykłej korony w swoim życiu. Była to korona mocy, która miała przynieść nie tylko siłę, ale i odwagę, by marzyć. Marta, znana w całej okolicy jako strażniczka skarbów ukrytych w ludzkich sercach, wiedziała, że każda korona znajduje swojego właściciela. Nie znała jednak jeszcze tego, kto tej nocy miał odnaleźć swoje światło. Daleko za lasem, w starej chatce mieszkała Ela, samotna kobieta, która przez lata zapomniała, jak to jest wierzyć w magię. Jej życie wypełniały szare dni i ciężka praca. Wigilia była dla niej jak każda inna noc, choć w głębi serca czuła, że coś w niej drzemie. Niewypowiedziane pragnienie, by znów poczuć się częścią czegoś pięknego i prawdziwego. Marta usłyszała cichy szum wiatru i zrozumiała, że nadszedł czas. Wzięła koronę w ręce i ruszyła w stronę lasu. Jej kroki na śniegu były jak muzyka, a blask korony rozświetlał ciemność. Marta szła jak prowadzona przez niewidzialną siłę, aż dotarła do chatki Eli. Ela zaskoczona otworzyła drzwi i spojrzała na Martę. Kim jesteś? Zapytała cicho. Jestem kimś, kto przypomni ci, kim jesteś ty, odpowiedziała Marta z uśmiechem. Marta uniosła koronę i delikatnie założyła ją na głowę Eli. W tej samej chwili coś niezwykłego wydarzyło się w sercu kobiety. Jakby zapomniane wspomnienia szczęścia, miłości i odwagi wróciły do niej z całą mocą. Poczuła, że jest kimś więcej niż tylko cieniem swoich dni. Poczuła, że może znów marzyć, znów kochać, znów żyć. Korona zaczęła lśnić, a jej blask rozświetlił całą chatkę. Ela spojrzała na Martę i zapytała: dlaczego ja? Marta odpowiedziała spokojnie, bo każda z nas jest królową, nawet jeśli czasami zapominamy, jak nią być. Ta korona przypomni ci o twojej sile. Tamtej nocy wigilijnej w samym sercu zimowego lasu wydarzył się cud. Ela już nigdy nie była tą samą osobą. Z koroną na głowie i wiarą w sercu odnalazła w sobie światło, które od tamtej chwili dzieliła z innymi.
A Marta wróciła do swojej pracowni pewna, że magia korony mocy znalazła nowe serce, które będzie jaśniało na zawsze. I może jeśli spojrzysz dziś na nocne niebo, zobaczysz tę jedną gwiazdę, która prowadziła Martę do Eli. Może to znak, że i w twoim sercu czeka na ciebie korona. Wystarczy, że uwierzysz w magię Wigilii i we własną moc. Z miłością, Marta Matyka Obacz, twórczyni Koron Mocy. Wesołych świąt!